Zbliża się dziewięćdziesiąta czwarta rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Warto jedenastego listopada zamanifestować swój patriotyzm, uczestnicząc w uroczystościach rocznicowych i dekorując domy flagami narodowymi. Gliwickie obchody Święta Narodowego rozpocznie w niedzielę msza święta w intencji Ojczyzny w Kościele Katedralnym pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła. Początek o godzinie dwunastej trzydzieści. Uczestnicy uroczystości wyruszą później spod kościoła w stronę placu Marszałka Piłsudskiego. Na godzinę czternastą piętnaście zaplanowano tam patriotyczną manifestację mieszkańców. Na placu wokół pomnika marszałka żołnierze złożą meldunek wojskowy, podniosą flagę narodową i odegrają hymn państwowy. Przewidziano tradycyjny apel poległych i salwę honorową. Reprezentanci organizacji społecznych i władz samorządowych złożą pod monumentem wieńce i wiązanki kwiatów. Następnie przedstawiciele władz wraz z zaproszonymi gośćmi złożą kwiaty na cmentarzu żołnierzy francuskich oraz na grobie generała Leona Berbeckiego i pułkownika Romana Florera. Rocznicowe uroczystości zwieńczy wieczorny koncert zatytułowany Z tryptyków wspomnień. Na scenie Bajka wystąpi śpiewaczka Nina Nowak, której towarzyszyć będzie pianistka Halina Andrzejewska. Początek o godzinie osiemnastej. Wejściówki są do odbioru w kasach kina Amok i Gliwickiego Teatru Muzycznego. Miejskie obchody Dnia Niepodległości poprzedzi koncert pieśni patriotycznej, który odbędzie się dziesiątego listopada na scenie Bajka. Wystąpią chór Kombatant, Młodzieżowa Orkiestra Dęta Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia w Gliwicach oraz laureaci konkursu pieśni patriotycznej i powiatowego konkursu recytatorskiego. Imprezie towarzyszyć będzie uroczystość wręczenia wojskowych medali i odznaczeń dla zasłużonych, którą przygotowuje Wojskowa Komenda Uzupełnień. Początek imprezy o godzinie trzynastej. Wstęp jest wolny. Gdzie są utrudnienia na drogach, jakie imprezy odbędą się podczas nadchodzącego weekendu, jakie inwestycje są planowane, tego wszystkiego dowiesz się z es em esów, które wyśle do Ciebie Urząd Miejski. W Gliwicach od kilku lat działa system informacji es em esowej. Chcesz być na bieżąco z wiadomościami? Dostępne są cztery serwisy informacyjne. Aby się zarejestrować do któregoś z nich, wystarczy wysłać es em esa. Brak informacji często nie pozwala podjąć właściwych decyzji. Właśnie dlatego powstał samorządowy informator es em es. Przygotowano cztery różne serwisy tematyczne. Pierwszy to e-komunikaty dla obywateli. Rejestrując się w drugim będziemy otrzymywać informacje o utrudnieniach na drogach. Kolejny to wiadomości o wydarzeniach kulturalnych, a ostatni to inwestycje. Jeżeli chcesz zarejestrować się w systemie i otrzymywać informacje z wybranego serwisu informacyjnego, musisz na numer telefonu widoczny na ekranie wysłać wiadomość es em es z treścią przypisanego do serwisu kodu rejestracyjnego. Koszt es em esa za zarejestrowanie jest zgodny z cennikiem właściwego operatora telefonii komórkowej, w którym użytkownik posiada telefon. Za otrzymane es em esy nic nie zapłacisz, możesz jedynie zyskać.